Chciałabym, żeby w pokoju u Konrada była naprawdę designerska lampa, ale design kosztuje, chyba że zrobimy go własnymi rękami. Kupujemy sobie na przykład w sieciówce takie zwykłe oprawki, e, które są razem z kablem w oplocie. Do tego kostka. Do tego podsufitka. Oczywiście będziecie potrzebować narzędzi. E, to jest wkrętarka w roli wiertarki. Mam przygotowane dwa wiertła. Jedno wiertło jest specjalnie do plastiku, ale drugie jest do drewna. Dlaczego? To wiertło do drewna jest dużo ostrzejsze, więc lepiej na początku nawiercić sobie, e, tą podsufitkę wiertłem do drewna. Nawiercamy po to, że każdy kabel musi mieć osobną dziurkę, po to, żeby połączyły się w kostce, mm, w niewidocznym miejscu. Teraz zmieniamy wiertło, a wszystkie niedoskonałości naprawiamy za pomocą ostrego nożyka. Gotowa podsufitka wygląda w ten sposób, trochę przypomina biedronkę. Przeplatamy wszystkie kable. Dobra, wszystkie kable wystają nam już po drugiej stronie, mamy niezłą plątaninę, ale teraz odszukujemy ten środkowy. To na nim będzie się trzymać cała konstrukcja i w tej chwili bierzecie taki specjalny trzymak. To jest po prostu element, na którym będzie zawieszona lampa i zaczepiacie go o środkowy kabel. Taki element jest dołączony do każdej oprawki, moi drodzy. I teraz zabawa w małego elektryka. To znaczy bierzemy wszystkie niebieskie kable. Kiedy mamy już taki śliczny pęk niebieskich kabli, to je wszystkie ze sobą łączymy. To samo robimy z pękiem brązowych kabelków. Jeżeli producent waszych oprawek zdecydował o innych kolorach, to po prostu chodzi o to, żeby rozdzielić kolory. Teraz bierzemy naszą kostkę. Takie kostki są zwykle sprzedawane grupowo. My potrzebujemy tylko podwójnego. Odcinamy. I teraz proszę bardzo. Wchodzimy tu i wchodzimy tu. I za pomocą śrubokręta dokręcamy śrubki. Tak przygotowaną konstrukcję niesiemy do Bartka, który zamontuje nam lampę na suficie.